Cześć siemanko, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Antek.
Cześć. Ty w to pierwszy raz grasz, nie?
No, znaczy nie pierwszy, y, kiedyś na innym koncie grałem jeszcze.
Ant. A to mo- y, ty Spidermana bierzesz?
No mnie tak po, po, poprowadziło.
Ale Jasiek, nie musisz iść tam, gdzie chcesz. Y, możesz iść tam, gdzie chcesz. Ja wziąłem sobie Supermana.
Aha.
Jesteśmy przeciwko siebie.
Okej.
Nie musisz klikać.
To wtedy jest szybciej.
No tak, ale no nie musisz.
Tylko że ja nawet nie wiem, jak się tak kradnie, także to jest trochę bez sensu.
Nie wiesz, jak się kradnie? Jak ktoś ma wyłączone lasery albo przez górę mu wchodzisz, podchodzisz do jego itemów i masz.
Okej.
Cała filozofia.
Bo ja chyba w inne grałem i mi się chyba pomyliło, dlatego
No jest dużo podobnych.
to ja w inne grałem.
Ja sobie już ścianki buduję, żeby w sumie mogą mi się wkraść ludzie, dobra. Plus dwadzieścia i pyk. Pyk kolejny. Też to masz? A ku, ile już masz tych, yy, które ci produkują, bo ja trzy.
I ja właśnie teraz mam trzy.
Mhm. A ja ciebie słychać tak w ogóle?
Nie wiem, teraz już na pewno.
Teraz to ta! O! Zaraz będę miał...
Dobra, idę, idę klikać.
Będę miał pier pierwszą itemkę zaraz. Tylko zbieram hajsu. Za ile ona jest? Okej, ona jest za tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc pięćset? Idę sobie skrzyneczki z hajsem pozbierać, bo są takie naokoło porozwalane.
Wiem, to akurat wiem.
Ich tu nie można... Nie ma... O, widzę jedną. Przy Batmanie jest. To się widzisz?
Aha.
Biegniemy na tą samą. Szybko biegnę, będę i
Nie, nie. Ty...
Uwaga, osiemset dziesięć. Nie. sześćset pięćdziesiąt. Widzę kolejną! Ej, ale jak ty nie używaj speeda, bo to bez sensu, jak ja nie mam speeda. Moim zdaniem. Twoim? Ludzie, i zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwonem.
Nie, pięćdziesiąt.
Jak ty się musisz przybliżać, żeby było słychać, bo my jesteśmy bez mikrofonu. Moje! Zebrał mi ktoś. Ty używasz speeda.
No, używam.
Chłopie, zielona latarnia ma fajne moce, bo...
Sto nie wierzę.
No się ciesz.
Ale obok miałem siedem tysięcy.
No co? Ja jak byłem flashem, przeszedłem cały Tycoon na moim koncie w domu.
Mhm.
Jedna skrzylo, skrzynka wylądowała centralnie u mnie. W bazie. I jedna przy twojej bazie.
Chłopie, to mi się specjalnie przesunęło, żebym nie miał ten, bo już stało i nagle cyk.
Myślę, jak tak często jest.
Nie wiem.
Jak to nigdy nie grałeś, to nie wiesz. Ja to już grałem, oj, hoj, hoj. Mam już dwie, dwa item, dwie itemki.
Ja teraz zbieram skrzynki, dlatego tak jakby nic na razie nie kupuję.
Ja już mam lasery. Dopóki nie będziesz miał wysokiej, na drugim piętrze oglądać i wszyscy będą się wkradać.
Co mnie to?
Nie wiem. A ja mam taką super pelerynę, którą mogę latać. Jak Superman.
Aha.
To jest Mers.
Ja już sobie dwa tysiące zebrałam ponad.
Miałem pięć, cztery albo pięć tysięcy, tylko wydałem. Nie wiem, czemu ty w ogóle tak takiego. No. <gasps> Przy tobie jest centralnie skrzynia!
I co?
Ile za nią dostanę? Siedem tysięcy! Tysiąc.
Jest!
Ja siedem... A wiesz, że na telefonie to, co jest tu, z tyłu, nie? Ci wybiera na komputerze co dalej?
Mhm.
Czy ja lasery muszę włączyć? Chłopie, no ja teraz to zebrałem.
U, dwadzieścia pięć złotych.
Ej, a ty droperami się zajmujesz, czy budujesz sobie ściany?
Najpierw raperami, potem ściany.
Ja tak samo.
Ty chłopie, zobacz, co tu jest.
To. Trzy skrzynki na słowie widziałem kiedyś dziesięć.
Ale ja w to pierwszy raz gram.
No tak, ale dla mnie się ktoś żaden szał.
O, mam ulepszenie droperów, yy, tych, tych takich, no, kamuszków. Czy co to leci? A może zaraz zagramy w symulator Lego? Albo symulator yy, tak, yy, yy, Tycoon yy, SpongeBoba.
Albo Mining Simulator, bo tam mam bardzo mało.
Co?
Mining Simulator to się tak kopie.
Tam co to Puzon z Yoshim nagrywał?
No tam się tak kopie dziury i tak dalej.
No wiem. Jeśli ktoś się musi przybliżać, bo ciebie na tym odcinku nie słychać.
Oj, już mam siedem tysięcy.
I zobacz, co jest u ciebie, co ci blokuje! <laughs> Jak? I ile naraz teraz ci wbije?
No.
Ile ci wbiło na konto?
Oj, oj, oj.
Ile mi wbiło? Złotów! A nie. sześćset pięćdziesiąt. O, to... Ej, ale to jest dobre. A mi kiedyś pięć skrzynek obok siebie dro... te dropery blokowało. Tylko skrzynek i nagle na koncie mi się milion pojawiło. To było, to było wtedy, co ten Tycoon przeszłem.
Oj. Aha.
To mi się podobało.
Ojeju, ile tu skrzyń, tu jest też skrzyni.
Ojej, zobacz co już mam. Jedną stronę całą w droperach.
Ojeju, to fajnie.
Ja już się drugą zajmuję.
Ja mam osiem tysięcy.
O ja pięć powiedziałem.
Ja sobie chodzę dookoła mapy i, i zbieram skrzynki.
Ej, ale... Czemu Jasiek? Moim zdaniem to lepiej sobie ulepszać. W bazie masz pewno już sobie ulepszać, a nie chodzić i skrzynki zbierać.
No ja, ja teraz będę robić... Jak dojdę do swojego, to już będę w swoim, bo ja chcę dojść do swojego najpierw.
No to idź. Tu level pierwszy dopiero ma, a w sumie bo ty nie ulepszysz, ja mam drugi.
Ja jak zacznę ulepszać, to be- będę miał coś lepiej.
Ja już mam mocny Tycoon. Ja nie, mi się nigdy nie trafiło, bo mój ulubiony superbohater to jest Batman i Superman. Jeszcze Flash i T, ale no wiecie.
O chłopie, ty skrzynkę sobie ominąłeś?
No, właśnie po nią szłem.
Aha.
Jak tam twój złom Tycoon się trzyma?
E, dobrze, bo pięć sześć tysięcy zarobiłem tu.
Ja, a weź patrz. Moim zdaniem kup sobie już tu jakieś bronie. Ten, ten ci znaczy, że bronie. Potem na tak. No i stać się, chłopie, już będziesz miał wszystkie bronie.
Jeszcze to obok. Ty masz koksy z broni i teraz podchodzisz do tych klawiszy i... A wiesz, że ty będziesz mógł teraz y, tą linką się przenosić? Przeciągać y, różne, w różne miejsca?
Ale fajnie.
Dobrze, że laserów nie po... Ty zdążyłem wejść i mi za dupą lasery postawiłeś.
Tu, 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 tu.
Ej! Ja, Jasiek, ja nie mogę, ja mogę mieć tylko trzy rzeczy, czaisz?
Tu, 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 tu. Aha.
Nara!
Nara.
Nie mogę latać coś mi się.
Miło było poznać.
Pana śmierć też.
A wie pan, że pan stąd nie wyjdzie?
Jeszcze się przekonamy. Patrz to. Siup, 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 siup. Siup, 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 nie wyjdę. Mhm. Na pewno ludzie nie wyjdę. Czemu mi się lasery wyłączyły? Chłopie! Ja się muszę zabić u ciebie w laserach.
Co?
Muszę się u ciebie zabić w laserach.
Już wyłączam, już wyłączam, już wyłączam.
Cześć!
Nie. A wiesz, że chłopie, ja te lasery przez przypadek postawiłem?
No wiem. <gasps> Zobacz to!
No.
Ile za nią dostanę? Uwaga, ludzie, uwaga! dziewięćset pięć. dziewięćset dwadzieścia.
A ja też już mam jedną stronę droperu.
A już umiem speeda używać.
To fajnie.
Cześć. Jak glebę na ryj wywaliłem.
Turu, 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 turu.
Ej, ale czy ja cię biję?
Nie, ale kradniesz.
Czy nie?
Bo ja nie umiem bić.
Myślę, bo to tak masz taką broń, że ona nie bije. Ona tylko się rozpędza, rozpędza i potem w tego człowieka tak jakby rzuca. Wiesz? Ja niedługo będę miał wszystkie dropery. Już mam dwa kolejne.
A ja zaraz będę miał jedną stronę.
Już masz.
Już.
Ha.
To o!
I ja.
Skrzyneczka, jak miło.
Gdyby się zostawił, by ci blokowała. No zobacz.
O, tysiąc dwieście, jak miło.
Jednak nie nagrywamy.
Poczekajcie, musi być cięcie.
Jasiek, ale...